Więcej kobiet w samorządzie to jedno z haseł tegorocznego, szóstego już Kongresu Kobiet. Zapytaliśmy kandydatki o ich pomysł na sprawowanie mandatu i o to, co chcą zrobić dla swojego regionu.
Tak, kobiety bardzo dobrze postrzegają problemy społeczne, również problemy gospodarcze, o czym się rzadko mówi, bo zazwyczaj utożsamiamy kobiety jednak z tematyką społeczną, często niesłusznie.
Kobiety są bardziej spokojniejsze, bardziej zrównoważone. I jeżeli coś im stoi im do załatwienia, to dążą do tego, żeby załatwić sprawę do końca.
Kobiety, i to wiadomo, dużo lepiej budżet domowy planują. W większości zresztą w rękach większości kobiet jest właśnie budżet domowy i to one planują wydatki domowe. W związku z tym doskonale dużo lepiej będą się spra- sprawdzały na stanowiskach, które związa- w ogóle w samorządach, jeżeli będą zajmowały się planowaniem tego budżetu.
Do tej pory, jeżeli rozmawiamy o problemach kobiecych, to one są faktycznie definiowane jako problemy kobiece, czyli żłobki, przedszkola, natomiast niedefiniowane są przez pryzmat całego społeczeństwa, a także to wszystko, co typowo jest męskie, czyli komunikacja, drogi, infrastruktura, nie ma tego naszego spojrzenia i nie uwzględnia potrzeb kobiet.